Cześć, mam do Ciebie pytanie jako twórca Akademii Rekrutacji. Jedna rzecz mnie strasznie, strasznie ciekawi, jeśli chodzi o Ciebie, ponieważ wiesz o tym, że za jakiś czas zmienisz pracę. Ten jakiś czas to są albo trzy miesiące najbliższe, albo pół roku, rok, być może dłużej, być może część z Was jest już w procesie zmiany i na tym tle, kiedy sięgasz po wiedzę, jak to zrobić skutecznie? Bo mam nadzieję, że wiesz o tym, że rynek pracy się zmienił, w związku z tym trzeba przyswoić trochę wiedzy, która choćby pomoże Ci uniknąć niepotrzebnych ryzyk, prawda? I teraz część z Was sięga po taką wiedzę albo na ostatnią chwilę, tudzież chwilę przed, kiedy podjęte są ważne decyzje, typu ty się decydujesz na zmianę pracy, albo dostajesz wypowiedzenie, albo na drugim końcu skali, kiedy chcesz mieć wszystko zaplanowane, rozpoznane, ułożone, poukładane, wszystkie strategie rozpisane, zanim podejmiesz ważne dla Ciebie decyzje. Gdzie Ty na tej skali jesteś? Mam prośbę, kliknij na odpisz albo odpowiedz przy wideo, które właśnie oglądasz i napisz mi dosłownie jedno, dwa zdania. Gdzie Ty na tej skali jesteś? Będę ogromnie wdzięczny, mnie to strasznie ciekawi. Więc dziękuję z góry za Twoją odpowiedź. Życzę Ci udanego dnia.